Słoneczko przygrzewa. Zaraz lecę na trening. Witam ponownie. Łapeczki, komentarze mile widziane. Reklamnie przewijamy grosz do grosza i będzie kokosza. Jeśli nie subskrybujesz, a chcesz być z filmami na bieżąco, daj subika. <laughs> Słuchajcie, dziś taki ciekawy temat do omówienia, ponieważ ostatnio spotkało mnie kilka ciekawych wypowiedzi w tym temacie. Jest takie przysłowie, kto wybrzydza, ten nie rucha. <laughs> Pewnie wszyscy to dobrze znacie. Niedawno byłem w pewnym miejscu, spotkałem znajomego. No i jak to faceci, jesteśmy w podobnym wieku. W gronie facetów często też się rozmawia o różnych przygodach z paniami. <laughs> No i słuchajcie, mój znajomy mówi, że ostatnio zapoznał jakąś tam panią przez internet. Fajnie im się rozmawiało. No i w końcu doszło do spotkania. Doszło do spotkania, spotkania intymnego. No i słuchajcie, rozebrał ją, rozpakował ten prezent, nie, no i tak patrzy od przodu. No na zdjęciach wyglądało to wszystko o wiele lepiej niż w rzeczywistości, nie? Zrobił pierwsze podejście, korzeń mu na chwilę zapłonął, ale potem zgasł, nie? Zgasł, kiedy zobaczył to wszystko pomarszczone, obwisłe i tak dalej, no to brakowało gdzieś tej, <laughs> słuchajcie, podpałki. Jak przy grillu czy przy ognisku lepiej kupić podpałkę, polać czy czymś podsypać, podpalić, niech się to rozpali, niż dmuchać setki razy, kombinować, <laughs> nawdychać się tego dymu. No słuchajcie, próbował, próbował, nie poddawał się. No ja tak słucham tej opowieści, mówię do niego, no ale to po co, czemu żeś się tak na nią zawziął, skoro ci nie pasowało, trzeba było sobie odpuścić, dać sobie spokój. On patrzy na mnie, mówi, no ale Nygus, jakby to wyglądało, jakby mi korzeń nie zapłonął i mówi, no ale jak to wyglądało, jak próbujesz stale, żeby ci zapłonął, żeby napęd jądrowy ci go odpalił, żeby był zdatny do użytku, a tu nic z tego nie wychodzi. Ona też przecież to wszystko widziała i na to patrzyła. No patrzyła, mówi, i, i powiedziała mi, że jest jej przykro, że chyba nie jest w moim typie i w ogóle, i w ogóle. Mówię, trzeba było tak powiedzieć, no, że nie jest w twoim typie, bo faktycznie najwyraźniej nie była, skoro się rozebrała, ochota mu przeszła.
No to najwyraźniej coś tam było nie tak, nie w jego guście, nie według jego oczekiwań. Mówię, trzeba było powiedzieć prawdę i tyle, no. Nie każdemu wszystko, słuchajcie, musi się podobać, musi pasować. Mówię, i co zrobiłeś? Mówi, no jak od przodu się nie dało, no to mówię, może od tyłu. <laughs> No i słuchajcie, próbował też od tyłu, żeby korzeń zapłonął, no ale okazało się, że od tyłu też nie ma rewelacji. No. Na zdjęciach, w ciuchach obcisłych, które, wiecie, tutaj troszkę podnoszą, tutaj coś podkreślają, tutaj coś bardziej uwidocznią, tu coś zamaskują. Wyglądało to apetycznie, sympatycznie. Napalił się jak reksio na kawałek boczku. No a potem się okazało w realu, że jednak to wszystko nie jest takie piękne, a zwłaszcza kiedy zdejmiesz garderobę. No i wszyscy tam siedzieliśmy, się śmialiśmy, z zaciekawieniem słuchaliśmy tych opowieści. Mówię, no i co, w końcu stało się, zdarzyło się? No mówi, no w końcu za którymś razem, mówi, korzeń zapłonął, ale mówi nie tak konkretnie, tylko tak na pół gwizdka, no i mówi, zrobiłem co trzeba. No ja tak patrzę, mówię, ale jak zrobiłeś co trzeba? Czy to był twój obowiązek? Czy ktoś cię do tego zmuszał? Czy poniósłbyś jakąś karę, jakieś konsekwencje, gdyby nie wyszło, nie wypaliło? Gdyby ten korzeń ci nie zapłonął, czy co by się miało stać? No. Sorry, mam dziś kiepski dzień, od rana słabo się czułem, coś mi się w głowie kręci, albo lekarz ostatnio zapisał mi jakieś tam leki, po których czuję się nieswojo. Jest tysiąc różnych sposobów, wymówek, żeby z tego wybrnąć. Mówię, no nie musiałeś się do tego, chłopie, zmuszać. Kiedyś wam wspominałem, że takie akcje pozostawiają uraz na psychice u faceta. Raz nie zapłonął, drugi nie zapłonął, trzeci nie zapłonął i potem poznając kolejną osobę, kobietę, może nawet tą odpowiednią, facet zastanawia się, czy tym razem się uda, czy znów podobna akcja się powtórzy. Tak. I na samą myśl jest już zestresowany, a wiadomo, że stres jest najgorszym zabójcą i korzeń może nie zapłonąć. Jak będziesz podchodził kolejnym razem od razu z tym nastawieniem, przypomni ci się akcja sprzed kilku miesięcy, dni albo nie wiem tam, że miałeś z tym problemy, to jest o wiele większe prawdopodobieństwo, że będziesz na tym tle tak zestresowany, że po prostu Po raz kolejny znów będziesz miał z tym problemy, bo nie będziesz myślał o tym, że o, ta jest fajna, ta mi się podoba, to mi wszystko tutaj pasuje, jest ten, tylko będziesz myślał o tym, że kurde, ten ostatni raz była porażka, żeby się to ponownie nie powtórzyło. A jak będziesz w ten sposób myślał, to ci gwarantuję, że ponownie się to powtórzy. No i ten tekst, słuchajcie, ostatnio też tam z kilkoma chłopakami rozmawiałem, no i ten ma stałą partnerkę, ten się z jakąś spotykał, już przestał. Ja mówię, no słuchajcie, ja bym chętnie jakąś poznał, ale żadna mi nie odpowiada. No i jeden z tych znajomych mówi do mnie, Nygus, jest takie powiedzenie, kto wybrzydza, ten nie rucha. Mówię, no ale do tego nie można się zmusić, to nie jest koncert życzeń, że na twoje życzenie, obojętnie przy kim, korzeń ma ci zapłonąć. Mówię, no musi być ta chemia, musi ci się kobieta podobać. Mówię, to nie jest tak, że z automatu nagle widzisz byle co i nie wiem, no rozbierze ci się taka, nie wiem, sto pięćdziesiąt kilo, nie wiadomo gdzie brzuch, gdzie bimbały się kończą, gdzie tyłek, gdzie plecy, gdzie kolana, gdzie pośladki, gdzie cokolwiek. I ty masz przed sobą kobietę, już ma ci korzeń płonąć. No niestety tak to nie działa, a zwłaszcza u faceta w moim wieku. I w moim wieku muszę wam powiedzieć, że heh, faceci mają jeszcze większe wymagania odnośnie tego, żeby wszystko pasowało, żeby wszystko odpowiednio zadziałało. No, ostatnio też rozmawiałem telefonicznie z jednym ze swoich znajomych i też mi mówi, Nygus, no jak będziesz tak wybrzydzał, ta ci nie pasuje, ta za młoda, ta taka, ta siaka. Mówi, no to, mówi, będziesz sam, będziesz sam. Mówię, no słuchaj, lepiej być sam czy samemu, niż być z kimś, zmuszać się do przebywania z kimś. A już w ogóle dla mnie to jest niezrozumiałe właśnie takie podejście, że no trzeba stanąć na wysokości zadania i się zmusić do tego, żeby korzeń ci zapłonął za wszelką cenę, chociaż ta panna pewnie też wyczuła, że heh, próbuje ją tam udrożnić nie do końca sprawnym sprzętem i twardym osprzętem do diagnostyki głębinowej, że tak to nazwę tutaj, jak wiecie, wszystkie filmiki w całości. Jeszcze tutaj ludzie chodzą mi w koło i się na mnie dziwnie patrzą, niektórzy podsłuchują, co ja tutaj mówię. Także panie nie są głupie, one też to czują, one też to zauważają i na pewno nawet po tej akcji, że tam no efekt końcowy był taki, że do czegoś tam między nimi doszło, ona i tak, słuchajcie, swoje pomyślała, no głupia nie jest.
No i temu znajomemu, z którym rozmawiałem kilka dni temu, właśnie powiedziałem, mówię, słuchaj, no nie, nie będę robił komuś czegoś takiego, że może ten ktoś sobie narobi nadziei, może się zaangażuje, może pomyśli, że z tego coś wyjdzie. Ja nie jestem taki, żeby wykorzystywać kogoś tylko dlatego, że ja czuję się może momentami troszkę samotny, żeby ktoś mi dotrzymał towarzystwa i mydlić mu oczy, robić nadzieję, jakieś fajne wypowiedzi, po których on sobie pomyśli, że tak, faktycznie coś się między nami dzieje, a potem co? Takiego człowieka odtrącić, sprawić mu przykrość i w ogóle, no ile zawodów można, słuchajcie, w swoim życiu przechodzić. No, także no nie wiem, jak wy do tego podchodzicie, zwłaszcza panowie, piszcie w komentarzach i panie też piszcie komentarze, wy pewnie też to doskonale zauważacie po facetach, bo no ja już od najmłodszych lat miałem takie akcje, że nie zawsze wszystko mi przypasowało, a jak mi nie przypasowało, no to się nie zmuszałem, mówię, słuchaj, sorry, ale a, wiedziałam, że nie jestem w twoim typie i w ogóle, i zaczęła cię brać, nie wiem, czy na litość, czy chciała wymusić na tobie, żebyś to zrobił, mówię, bez sensu, no. Bez sensu, czemu mam się zmuszać, jeżeli do końca nie, nie czuję tego wewnętrznie. Ja potrafiłem zawsze powiedzieć, słuchaj, nie gniewaj się, ale no, nie jesteś do końca w moim typie, tak, masz rację, ale to, że nie jesteś w moim typie, mówię, to może jesteś w typie mojego kolegi, jednego, drugiego. Na pewno ktoś się znajdzie, w kogo typie jesteś. Mówię, jak mam zrobić to z tobą i sprawić ci przykrość i potem cię olać, mówię, to chyba lepiej, jak nie będziemy w ogóle tego zaczynali. Także widzicie, Nygus nie jest taki zły. No. Ja potrafię też zrezygnować z niektórych rzeczy. Tak jak wam kiedyś wspominałem, jeden krzyżyk więcej, jeden ptaszek więcej odhaczony, dla mnie nie robi to różnicy. No dobra, śmigam, miłego dzionka, pozdrowionka, piszcie komentarze, jestem ciekaw, jak wy to postrzegacie, czy się do czegoś zmuszacie i w ogóle. Pozdro. Tutaj ekipa przyjechała zadbać o park, bardzo dobrze, że dbają, wygląda to dosyć ładnie, żywopłoty podstrzyżone, elegancko.